Młodzież. Czy tylko ja ich nie rozumiem? Każdy jest inny. Każdy jest na swój sposób wyjątkowy. Są ci dobrzy oraz ci źli. Jaka ja jestem? Czy można się nie zaliczać do żadnej z grup? Czy można być całkowicie inną osobą i zmienić się dla kogoś, kto nam się podoba? Czy można być kimś zbyt nieśmiałym? A co z miłością nastolatków? Jest prawdziwa? Jest szczera i warta zachodu? Nie mi oceniać, ale wam, po obejrzeniu mojej historii.
Pewnie jesteś nowa, yo! Fajny sweterek, babciny, lubię takie. Czuję się wtedy tak rodzinnie.
Cześć.
Wiesz już, do jakiej klasy chodzisz? Może będziemy chodzić do jednej i tej samej klasy. Lepiej sprawdź, bo zaraz zaczynają się lekcje. Byłoby super. Max i piękny babciny sweterek w szkole.
Nie sprawdzałam.
Za sobą masz listę.
My spadamy.
Zaraz koniec przerwy, a laski na nas czekają. Powodzenia, nowa.
Do zobaczenia.
Wow, hej! Hej! Spadły ci.
Dziękuję, jestem...
Jestem Rob.
Ja Kate, miło cię poznać.
Widziałyście foki? To niedopuszczalne. Tak nie może być. Ha! Ta śmieszna kreatura śmie panoszyć się po moim królestwie? Ta zapiździółka w sweterkach babcinych nie będzie mi odbiera mojego jedwabnego roba. On jest mój! Tylko mój. Tylko.
Ale Kasandra, przecież on jej tylko podał książki. Nie histeryzuj. Zresztą ona się wydaje być całkiem sympatyczną dziewczyną.
Ty zwyrodniały bracie! Śmieszna kreatura z nienagannym ubiorem, ale z nieregularnymi brwiami. Właśnie, zapomniałam umówić się do naszej kosmetyczki. Zamilcz! Jeśli ja mówię, że ona podrywa Roba, to tak jest. Zobaczmy o dwa wisi, do jakiej klasy będzie chodzić ta... Kate... Co? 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 To nie może być prawda! Nie! Nie chcę z nią chodzić do klasy! To nie może być prawda! Nie! Nie!
Mocniej! Dasz radę! Wierzę w ciebie!
Dobra, koniec tego oglądania na dzisiaj.
Jak tam w nowej szkole, kumpelo? Musi być pewnie superaśnie.
Wiesz, poznałam takiego chłopaka i bardzo mi się spodobał. Jest taki miły, przystojny i w ogóle fajny. Ale on nie zwróci na mnie uwagi. Cały czas chodzi z tymi kolegami. A ja nie zagadam. Wiesz, że jestem nieśmiała.
Jacz. No to niedobrze, to pierwszy dzień w szkole. It's not cool. Mm-mm.
No tak, ale gapiłam się na niego na każdej przerwie. Taka ze mnie desperatka. Nawet w stołówce, kiedy ta była pusta, nie zwrócił na mnie uwagi.
Może on po prostu nie wie, że ci się podoba. Może musisz zadziałać. Zagadać, zatańczyć, zaśpiewać.
Jestem taka samotna.
There was a time I was one of a kind, lost in the world, out of me, myself and I was lonely there, like an alien. I tried, but I never figured it out, why I always felt like a stranger in a crowd. Oh, that was there, like an alien. But the stars in the sky look like home, take me home. And the light in your eyes lets me know not alone, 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 not alone. He's a cold-hearted snake, look into his eyes. Uh-oh, he's been telling lies. He's Love a boy at play, he don't play by rules. Uh-oh, girl, don't play the fool now. You're the one giving up the love anytime he needs it. But you turn your back and then he's off and running with the crowd. You're the one to sacrifice anything to please him. Do you really think he thinks about you when he's out? He's a cold-hearted snake. Look into his eyes. Uh-oh, he's been telling lies. He's a lover boy at play. He don't play by rules. Uh-oh, girl, don't play the fool now.
Superstar, where you from? How's it going? I know you got a clue what you're doing. You can play but new to all the other chicks out here, but I know what you are, babe. Look at you, getting more just a re-up. Baby, you got all the pops with the strings up, faking like a good one, but I call him like I see him, and I what you are, babe.
Womanizer, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby. You are, you are. Womanizer, womanizer, womanizer. Boy, don't try to front, I know just what you are. Boy, don't try to front, I know just what you are.
You got me going, you're oh so charming, but I can do it.
Womanizer. Boy, don't try to front, I know just what you are. Boy, don't try to front, I know just what you are.
You say I'm crazy, I got you crazy. You're nothing but a womanizer.
Kate? Kate, gdzie ty jesteś? W szkole czy w hotelu? Odpowiedz na moje pytanie.
Ja wiem, ja wiem!
Proszę, proszę, kochana Leluniu.
George Washington?
Niestety nie pytałam o pierwszego króla Polski. Bolesław Chrobry był pierwszym królem.
LOL? Gdyby była Kasandra, to powiedziałaby jej, gdzie raki zimują. OMG! Przecież ja zawsze mam rację, nawet jeśli jej nie mam. Czaisz bazę?
JJ, ja wiem, że to ten jedyny, ale on nadal nie zwraca na mnie uwagi. To już tydzień w szkole, a on nic. Boże, mam już nawet dziwne sny.
Laska, no może musisz pokazać swoją kobiecość. Stać cię na to.
Niby jak? Ja w sobie nie mam nic z kobiecości.
Ale oczywiście, że masz.
It's late in the evening, glass on the side. I've been sad with you for most of the night. Ignoring everybody here, we wish they would disappear, so maybe we could get down now. I don't wanna know if you're getting ahead of the program. I want you to be mine, lady, to hold your body close. Take another step into the no man's land for the longest time, lady. I need you, darling, come on, set the tone. If you feel me falling, won't you let me know? Oh, oh.
No i co? No mówiłem, że się uda. Okej, to ja spadam, idę, lecę. Mam jeszcze dużo na głowie, to na razie.
Co? Materac? Do sypialni?
Last night,
Our lovers quarrel
I was thinking about you,
hurts more than I can say.
and it was kind of dirty.
All night,
And the way that you looked at me,
help me help,
it was kind of nasty.
help me help.
It was kind of trashy.
'Cause I can't help my mind from going there. Heard your boyfriend was away this weekend. Wanna meet at my place. Had a we but got nothing to do.
Then I lay in bed, I touch myself and think of you, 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 you.
Last night, then you were in my Sexxxx Dreams. You were in my doing really nasty things. You were in my dreams. Then you were in my Sexxxx Dreams. You were in my making love in my Sexxxx Dreams. Don't stop the party. Make love in my Sexxxx Dreams. Let's keep it naughty. Make love in my Sexxxx Dreams. Watch me act a fool. Make love in my Sexxxx Dreams. Tomorrow when I run into you. Tomorrow when I run into you.
Boże, co to było? Ojej.
Ken, tak?
Nie, Kate.
Nieważne. Ja i Różowe Laseczki chcemy zaprosić ciebie na moją niesamowitą imprezę w klubie Kasandra i Róż. Będę ja, no bo jak żeby inaczej. Cała masa nieważnych ludzi. No i Rob. Chyba się skusisz.
No wiesz, nie wiem, czy powinnam. Mam sprawdzian z polskiego, czy z matematyki, czy z polskiego. I w ogóle masę innych rzeczy na głowie.
Oj, przestań. Jesteś teraz taka seksowna i w ogóle wszyscy w szkole na ciebie lecą. Jestem pewna, że Rob się na ciebie rzuci. Oj, rzuci, rzuci. Słuchaj, chyba mnie nie zawiedziesz. No i Roba, wiesz, on taki uczuciowy chłopak. Jedno uczucie, dwa uczucia, trzy uczucia, a ty wszystko popsujesz.
No dobrze, będę.
Załatwię fokę. Popamiętam ją do końca życia. To będzie jej definitywny koniec.
Ale Kasandra zapomniała się jej powiedzieć, gdzie ta impreza będzie.
Kurczę! Ken! Czekaj! No hej, maleńka. My z dziewczynami zaraz będziemy. Pogoda może nie jest jakaś piękna, ale za to ja jestem piękna. Wszyscy nie mogą się już doczekać. No, czekaj na nas, pa! Kate nie wie, że w klubie jest monitoring. Wszystko nagramy i wrzucimy do neta. <laughs>
Wow, pierwszy raz jestem na takiej imprezie. Tylko jakoś mało tutaj ludzi.
Racja, pierwszy raz w życiu widzę tak mało osób, Kasandra i Róż.
A gdzie jest Rob?
Tego nie wie nikt. Podobno Kasandra zakazała mu tutaj dzisiaj przychodzić.
I wanna have a kiki, lock the doors tight. Motherfucker, I'm gonna let you have it. I wanna have a kiki, dive, turn, work. We're gonna serve and work and turn and aha, honey. A kiki is a party for calming all your nerves. We spilling tea and dishing just as if we may deserve. And for the sun is rising, few may choose to live. So shade that lit and will but adieu to your need. I wanna have a kiki, lock the doors tight. Motherfucker, I'm gonna let you have it. I wanna have a kiki, dive, turn, work. We're gonna serve and work and turn and aha, honey.
A to prezent dla ciebie.
Jesteś żałosna. Potrafisz tylko psuć. Wszystko i wszystkich. Odchodzę. Z nieregularnymi brwiami.
I've seen the world, done it all, Had my cake now. Diamonds brilliant and Bel Air now. Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, the city lights, the way you'd play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young and beautiful? Will you still love me when I got nothing but my aching soul? I know you will, I know you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful?
Kate!
No, I done wrong, left your heart torn. Is that what devils do?
Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I found, there's nothing I can't do.
What am I supposed to say? An old love called me yesterday. And she sounds so sweet. Oh, she sounds so. Drill me to the floor. This hurts even more than I expected it to do. Ooh. Ooh. Yeah. Drill me to the floor. This hurts even more than I expected it to do. Ooh.
Hard time forgiving, even harder forgetting. Before you do something, you might regret, friend. Took me for granted, but call it love if you will. I'm aware of this. I didn't let you in. Sing for you to swim, dancing on the ledge. Tried to make you stay. I didn't let you in. Broke two.